Look, Ma, I'm a lumberjack!
Witam wszystkich w naszej nowej serii Serious Sam Drugie Starcie. Jak pewnie zauważyliście, od kilku dni robię upload poprzednich odcinków z tej serii, które nagrałem ponad rok temu. Tamte nagrania są archiwalne i pochodzą z mojego poprzedniego kanału i dotyczą gier Serious Sam Pierwsze Starcie oraz Serious Sam 3. Tak więc teraz przyszła pora na starcie numer 2. Tak, teraz odkryliśmy właśnie pierwszy sekret. Wiem, że nie zachowałem tutaj chronologii, no ale w takiej kolejności to kiedyś nagrywałem, a z tego powodu, że ta seria dalej cieszy się dużą popularnością, postanowiłem kontynuować zabawę z tą genialną grą. Tak, teraz sobie wypłyniemy właśnie na powierzchnię i skierujemy swe kroki w tym kierunku. I tutaj mamy sekret numer 2 i zaraz obok będzie sekret numer 3. Budka jest właśnie tym trzecim sekretem.
Hello, operator? Give me Las Vegas.
Hello?
Blondie, is it you?
No, it's John.
Ah, when will he come?
He will come when he's done, boy.
Done with what? I've been waiting forever for him to show up.
Kolejna sprawa. Postanowiłem tutaj przyjąć podobną formułę jak w poprzednich nagraniach. To znaczy sam mój gameplay nie będzie najważniejszy. Moje główne zadanie będzie polegało na odkrywaniu sekretów i to one tutaj będą na pierwszym planie. Dla waszej wygody nie będę również dzielił epizodów na kilka części. Oznacza to, że jeden epizod to jeden odcinek i postaram się zmieścić w maksymalnie 30 minutach. Jeżeli ten limit czasowy zostanie przekroczony, to zastosuję znaną już sztuczkę z przyspieszeniem gry w niektórych momentach, co oczywiście nie wpłynie na samą czytelność odkrywanych sekretów. I sprawa ostatnia. Dla wyjaśnienia gram na poziomie łatwym. Robię to specjalnie, ponieważ, tak jak powiedziałem, ten gameplay jest poradnikiem dotyczącym odkrywania sekretów. Wam polecam granie na poziomie minimum normal, aby poznać urok i przyjemność obcowania z Serious Samem, ponieważ granie na niższych poziomach nie sprawia już tyle radości i frustracji.
Dobra, a teraz wracając do samej gry. Na tym etapie mamy do odkrycia aż 15 sekretów. I teraz zbliżamy się powoli do miejsca, w którym odkryjemy aż 3. 3 kolejne. Tylko załatwimy sobie kilku kamikadze. A tu mi jeszcze jeden nadciąga. Ups, jeden mi eksplodował w twarz. Ale oni już tak mają, że potrafią zaskoczyć. Tak, ten mi tu po głowie chodzi. Dobra, rozsypał się. No i chyba mamy spokój. I teraz właśnie pobawimy się trochę... O, tu jeszcze jest jakaś kamizelka. Pancerz. I tutaj teraz pobawimy się w drwala i powycinamy kilka drzew. A jeszcze coś mi tu nadlatuje. O, koziołek, matołek. Dobra. Nie wiem dokładnie, które drzewa trzeba wyciąć. Tak więc to jest mniej więcej to miejsce. Tak więc no wytniemy kilka drzew. Kolejność tu nie gra, nie odgrywa żadnej roli. O, jeszcze ktoś mi tu biegnie. Dobrze. Już teraz powinien być spokój. Tak, wytniemy te dwa drzewa. Dobra, nic się nie stało. No to wycinamy dalej. Jest. Kolejny sekret. Czwarty. Dobra, jedziemy dalej z tymi drzewami. Chyba teraz jeszcze to. Tak jest. To jest sekret numer 5. Jeszcze musimy wyciąć, zdaje się, dwa. Nie wiem, obstawiam tutaj te dwa po prawej stronie. O, i tamto samotnie sobie stojące. Błąd. No to jeszcze zostało nam to do ścięcia. Tak jest. I mamy sekret numer 6. Ok.
Tak, teraz sobie tutaj spacerkiem spokojnie przejdziemy wzdłuż tych pięknych zabudowań. Akurat mamy fantastyczną pogodę. Praży pięknie słoneczko. Tak, i tutaj w tym miejscu mamy dwa sekrety. Siódmy oraz ósmy.
I hate crates.
Teraz tu nam wyskoczy kilku kamikadze. No, chyba wszyscy. Dobra. I teraz o, z rakietnicy otworzymy sobie przejście. I to jest sekret dziewiąty. O, jeden pan się wypalił pod wpływem słońca. I wejście do środka to jest sekret numer 10. No tutaj niestety tych pajaców trzeba wszystkich powystrzelać. Znaczy nie trzeba, ale oni troszeczkę przeszkadzają, ponieważ za chwilę tu będzie miał występ pewien pan na scenie, a ich jęki no po prostu go zagłuszają, co nam będzie przeszkadzało w jego przemowie. O, już nawet się pojawił na scenie. Dobra, już chyba wszyscy poszli. O.
Thank you, thank you. You are too much. Okay, my name is Agnes, and I will be your host tonight in this secret hall of fame.
Jesteśmy cudowni, jak widać.
I'm sure you'll have a splendid time here, so please take a seat at any of our three tables. Or if you're perhaps having trouble locating one, because of the outstanding crowd, feel free to position yourself anywhere on our beautifully furnished marble floor.
Stolik. No, jaki stolik? Dobrze, to sobie usiądziemy na marmurowej posadzce.
Before we begin, I would just like to present you with a short thesis on recursive polygon tessellation algorithms for modern 3D object modeling software. I'm sure it won't take more than 4 to 5 hours.
Tak, ktoś się chyba zirytował. No wykład 5-godzinny na pewno będzie bardzo ciekawy, aczkolwiek nie będziemy tu tyle stać, ponieważ tutaj misja czeka, odkrywanie kolejnych sekretów. Ale jeżeli ktoś wytrzyma te 5 godzin, to jak najbardziej na ten wykład zapraszam. Na pewno będzie interesujący. Może w komentarzu napisać, co się działo dalej. Co prawda ja nie jestem za bardzo tym zainteresowany. Tak więc odkryliśmy pierwsze 10 sekretów i zostało nam jeszcze 5. Tak, zdobyliśmy bardzo fajną broń. Tego pana sobie zdejmiemy dwoma strzałami. O, pięknie. Tu sobie tylko pozbieramy amunicję. I poczekamy, aż teraz otworzą się tutaj te wrota. No, coś tam nadlatuje. Pyk, poszedł. Dobra. Kolejny. No, coś tam leci z prawej. Pyk. Pudło. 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 Trafiony. Dobrze. No, proszę otworzyć tą bramę. Może podejdę? No, oczywiście. Tak, tutaj mam takie bardzo fajne odrzutowe buty,
Woohoo! Serious speed!
które troszeczkę przyspieszają naszego bohatera. Tak, jeszcze jedną parę butów znalazłem. Tak, jeden strzał, dwóch padło. To mi się podoba. O, i w takim tempie ta gra powinna być cały czas rozgrywana. Pyk, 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 pyk. Ups, niespodzianka. Pod sam koniec. Dobra.
Tak, i tu mamy miotacz ognia.
Now you're all fired.
To zaraz przypalimy kilka tyłków. Tak, w tych powlekanych czopkach to jest właśnie amunicja do miotacza. Wszyscy? Wszyscy wypaleni, w porządku. Ja sobie tu może zrobię zapis, ponieważ już mnie ten napis informujący, że F6 daje zapis, troszeczkę zirytował. Tak więc sobie tą grę zapiszemy, żeby to się już więcej nie pokazywało. Dobra. No, w tym miejscu kilku przeciwników się na nas przyczaiło. Jeszcze ktoś tam wali. Gdzie jesteś? Tutaj. Masz. Ups, słyszę piłę. Jaki fajny dyniowy potworek. No chodź, chodź, chodź. Puf, dobra. A masz. Sami rozumiecie, no, musiałem go dobić. Nigdy nic nie wiadomo. Tak, witamy w kolejnym etapie tego poziomu. Tak, w tym pomieszczeniu chyba nic nie ma. No, dokładnie, tylko jakiś tam pancerz. A już nawet tego nie mogę wziąć. Głowa jakiegoś dziwoląga. Ten pan sobie warknął jak świnka. No, pobawimy się znowu w drwala. Ach, fajnie. Tak. Pięknie ich kroimy, jak bochemki chleba. Dobrze. O, tu jest taki samotny pan. No nie, miotaczem ognia nie, rakietnicą też nie. Tak, dobra. A tu mam kłopot zawsze jeszcze właśnie z tym wyszukiwaniem broni. Raczej z przełączaniem się na odpowiednią broń. A tu brat bliźniak.
Hey, didn't I kick your ass 2 rooms back?
Brat bliźniak, no. Dyniowego potworka.
Tak, i teraz tutaj sobie skręcimy w lewo, bo można iść w prawo, oczywiście, ale my pójdziemy sobie tutaj w lewo. I tu mamy kolejny sekret. Sekret numer 11. I on już w sumie jest odkryty, ale możemy zdobyć takie duże, wielkie serducho. Ja sobie tylko zapiszę ten moment. Skacząc sobie po literkach, dokładnie trzeba ułożyć słowo mental. Teraz T, A, L. Powinno nam się tam otworzyć przejście, które akurat mi się nie otwarło. Także to sobie powtórzymy tą kombinację. Ważne, żeby nie skoczyć na to miejsce niepodświetlone. M, E, N, T, A, L. Pięknie, dobra. Otwarło się. No i mamy to wspaniałe serducho. Jeżeli się pomylimy i źle skoczymy, to tam właśnie było widać u góry kolce, które się obniżają. No i w pewnym momencie one są już tak nisko, że podskakując po prostu się na nie nadziejemy. Tak, tu sobie zrobię zapis na wszelki wypadek, bo jak widać to miejsce nie wygląda zbyt ciekawie. Oczywiście ja to przechodzę tak dosyć szybko, nie zwracając uwagi na te wszystkie spadające elementy. Ale ja tak lubię, tak szybko. Dostał. Dostał w klatę. Tak. Pancerzyk, pięknie.
Double your gun, double your fun. Come on, just try to hurt me now.
Tak, tutaj sobie w tym miejscu skorzystam z piły. Jakoś krojenie nią przeciwników sprawia mi dosyć dużą frajdę. Tak, jeszcze dwóch zostało. Dobra. A jeszcze jeden. No, kto następny? O, ktoś, to, coś tam było. Pan Świnka znowu pewnie. No, oczywiście.
Tak, pastylka z napalmem. Amunicja pełna. Tak, i tutaj musimy uważać, bo jak widać opada sufit. I najlepiej sobie wchodzić właśnie w te takie dziury w podłodze, które spowodują to, że nie zostaniemy zgniecieni. O, pyk. Jak widać nic tam nie ma, ale jest dosyć duża przestrzeń, że wysokiego wzrostu sam spokojnie się tam mieści. Dobra. O, i teraz nam się pięknie otworzyło przejście. Wyrżniemy ich tutaj sobie z karabinu. Kamikadze! Gdzie? Gdzie? Tu. Dobra. Umarł na moich oczach. O, ale niespodzianka. Pyk, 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 pyk. Sprawia mi to przyjemność akurat. Strzelanie mu w głowę. W nadziei, że kiedyś mu ona eksploduje, no ale nie wiem, czy tego doczekam. Tego pana sobie zdejmiemy ze snajperki. Kurczę, z tymi broniami to jeszcze mam kłopot, żeby... O! Pyk w czoło, dobra. Dziękuję. Tak, w tym miejscu sobie jeszcze zapiszę grę. Bo teraz trzeba wykonać taki skok. O, właśnie tutaj na dół. Po sekret numer 12. I on nie zawsze mi wychodzi. Często ląduje w przepaści. Tak, i teraz tu mamy mostek. Ale swoje kroki teraz skierujemy na dół, po ten pancerz, który nam się tam pokazał. Tak, bo tu tak jeszcze wrócimy. O, właśnie ten. Czyli jak teraz dobrze pamiętam, odkryliśmy już 12 sekretów, czyli zostały jeszcze 3. Dobra.
No, ktoś tam do mnie strzela tymi zielonymi kulami. Sobie wezmę snajperkę. O, tam jesteś ty draniu. Dobra. Jeszcze ktoś? Dobra, nie ma odważnych. Jaki to był motyw muzyczny? Nie wiem, z czegoś to kojarzę, ale nie wiem z jakiego filmu.
Rocket Ranger, ready to rocket.
Tak, i tak powolutku zbliżamy się do kolejnego sekretu. O, byczek na mnie leci. O, jeszcze kamikadze, kurde. No pewnie. To była przemyślana strategia. Oj, niedobry pan byczek. O, znowu ktoś tam pluje tymi zielonymi kupami, smarkami. Jest snajperka w końcu. Dwa strzały w podkoszulek powinny wystarczyć. Pięknie, dobrze. No i teraz odwracamy się o tutaj w prawo. Mamy taki fajny kamień, głaz. Pyk. Sekret numer 13 odkryty. I teraz tam sobie wskoczymy. Damy sobie nura pod wodę, trochę popływamy. Ale tu będzie straszna kompresja, coś mi się wydaje. Będzie pewnie potworna pikseloza, no ale niestety nic na to nie poradzę. No, zaczyna nam się powoli kończyć powietrze. Jest, dobra. Uuu, świeże powietrze. Możemy zaczerpnąć tak pełnymi płucami. I tutaj mamy teraz kolejny sekret. Wielkie serducho. Sekret numer 14. Tak, sobie skoczymy na dół, zeskoczymy.
Uuu. Bum. Prosto w klatę. No twarzy nie ma to. Dobra. A, tam jeszcze do mnie jeden koleś pruje. Jeszcze tego zlikwidujemy, dobra. Czysto chyba. Jeszcze jeden gdzieś biegnie. No chodź. No a tu jeszcze ptaszki. No ja ci dam. W tyłek mnie kopie. Tak, jego załatwię ze snajperki, nie będę do niego podchodził zbyt blisko. Bo. Dobrze. I teraz tak, ostatni sekret numer 15 znajduje się pod wodą. Płyniemy, płyniemy, płyniemy i na samym dole powinno być zdrowie. O, właśnie w tym miejscu. O, wypłynąłem nie z tej strony, bo w tym stawie pływają sobie dwie takie bardzo takie niegrzeczne rybki, które akurat udało mi się wyminąć. O, już tam sobie właśnie są. Tak, jedna oberwała. O, i druga mnie poraziła. A zaraz jej oddamy. No co za niegrzeczna rybka. Jeszcze raz. O, pięknie, dobrze. Dobrze, no i tym samym dobrnęliśmy do samego końca tego etapu, także dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się.